Cześć wszystkim, zaczyna się, no zresztą nie, nie zaczyna się, tylko już trwa podróż do Polski dwoma samochodami. Eee, jak widać, to jest dwieście sześć Lada, zresztą która już była na kanale, i Volga dwadzieścia cztery dziesięć, której na kanale jeszcze nie było, ale na Facebooku już, już były zdjęcia tego samochodu. Także e, kto śledzi grupę na Facebooku, no to już jej zna. Dobra, no to pokażę, e, że Wolgą e, już pokonaliśmy osiemset czternaście kilometrów, bo wyjechaliśmy jeszcze wczoraj po południu, ale wczoraj nie nagrywałem, bo już było, no ruszyliśmy chyba o piętnastej, no i cały czas jechaliśmy, tylko tak na szybkie tankowanie, na zjedzenie robili pauzę, bo w nocy dojechaliśmy do miejsca, gdzie, gdzie była ta Lada, no i z rana jej odebrali. No i teraz jedziemy akurat na dwa samochody. No to Ladą pokonałem już sto osiemdziesiąt trzy kilometry. Od razu powiem, że wielkie dzięki mojemu kumplowi Andrzeju, który spędza czas ze mną jadąc Wolgą. Jedziemy z, no, ze stałą prędkością sto dziesięć kilometrów na godzinę. Obydwa samochody jadą bez najmniejszego problemu, nawet by potrafili szybciej jechać, ale niestety jeszcze jesteśmy na Ukrainie, no to drogi nie za bardzo pozwalają szybciej jechać. Ehm, także dobra, jeszcze będę nagrywał, jak będziemy jechać. Eee, taką, no powiedzmy, kawałki e, w, ruch, w ruchu. O, jak widać, to już sezon komarów zaczął się, bo już sporo my ich nałapali na szybę. E, dobra, no to, no to będziemy jeszcze widzieć się. E, no już taki ogólny filmik e, o tych samochodach, no to nagram już raczej, jak przyjedziemy do Krakowa. Ale coś tak patrzyłem na pogodę, no to niestety chyba w, Kra- w Krakowie cały czas pada. Także nie wiem, bo akurat na Ukrainie jest piękna pogoda. Cieplutko, chyba z dwadzieścia pięć stopni. Ja teraz zmienię swoje buty na, na sandale i jedziemy dalej. Dobra, no to widzimy się później. No i w potwierdzenie moich słów ee, pokażę licznik.
A nie wiem, czy będzie widać. sto szesnaście gdzieś tak, sto czternaście. Według nawigacji no to sto jedenaście kilometrów na godzinę, czyli zegar kłamie o trzy kilometry na godzinę. Cały czas Wolga ucieka do przodu. No jednak ma mocniejszy silnik. No zresztą Andrzej też widać, że jest e, byłym kierowcą rajdowym, także lu- lubi i umie szybko jeździć. Zresztą jeździł akurat tam, takimi radzieckimi samochodami, Samarą jeździł w rajdach. Zwyciężył też kilka razy na Ukrainie. No już może się uda go nadążyć. No i pokażę akurat, jak to wygląda podczas jazdy. No jak widać, przepiękna pogoda dzisiaj. Z lewa widać, że rzepak już kwietnie, buja żółt na żółto. No i udało się nam nadążyć za nim. No tak to wygląda w lusterku. Dobra, kończę nagrania, no bo tu policja z przodu stoi. Jesteśmy już niedaleko granicy, ale wiecie co? Jak wyjechaliśmy z Lwowa, to nagle zaczęło padać. Przy tym to był taki upał, że normalnie jestem w krótkich spodenkach, no i w sandalach. A tu nagle pa- zaczęło padać, no jak widać, tam gdzieś dalej to też chyba wali deszcz. I z tego co tak patrzyłem na kamery na granicy, na przejście graniczne, no to też chyba tam pada. A, także no jedziemy już tam za jakieś pół godziny, a może troszkę więcej. Będziemy już na granicy. No i chyba troszkę spędzimy czasu, bo tak patrzyłem, no to jednak trochę samochodów dzisiaj w niedzielę są. Chyba wracają do pracy wszystkie Ukraińcy, także dosyć spore korki. Pojedziemy tym razem na, na przejście Gruszew-Budomierz, te, przez które pierwszy raz jechałem jeszcze tamtą niebieską Ladą.
Kto nie oglądał ten samej pierwszy filmik, no to zapraszam, gdzieś tu będzie link. Eee, no a my jedziemy dalej. No i jesteśmy na granicy. No i tym razem chyba to będzie trwało, nie wiem, naście godzin, bo na pewno. Tam do przejścia granicznego według nawigacji dwa i pół kilometra. No i taka sytuacja na wszystkich przejściach granicznych, bo akurat tu jeden gość przejechał, był na dwóch przejściach granicznych, no i po dwie godziny stał, no i na dwa metry przejechał, no to wróci, pojechał tu, ale tu chyba to samo będzie. No jednak, jednak tym razem szybko się nie uda. Nawet zielonym pasem. Nie mówiąc o, nie mówiąc o odprawę celną. Dobra, no to jeszcze może coś kiedyś nagram, jeszcze zaczyna padać, kurczę. Dobra, widzimy się później. Następnego dnia ee, już w końcu jesteśmy w Polsce. Przekroczyliśmy granicę o drugiej w nocy. To była po prostu masakra, szczerze mówiąc, żeby tak zielonym pasem jechać od siedemnastej no do drugiej w nocy. Eee, jeszcze mało tego, na dwa samochody wystawili mandaty, że po sto złotych za brak trójkąta. Przyczepili się, nigdy tego nie sprawdzali u mnie, a tu akurat przyczepili się. No i kurczę, same wytraty. Eee, no, ter przespaliśmy w hotelu, no bo już jechać, tym bardziej, że mgła była taka, że po prostu nie dałoby rady jechać, także... Także mamy poniedziałek, piękny dzień, trochę słońca z Ukrainy przewieźliśmy. Mam nadzieję, że dowieziemy go do Krakowa, żeby przynajmniej można w Krakowie przy słońcu nagrać te dwa samochody, taki szczegółowy filmik. Eee, nie wiem, teraz spróbuję jeszcze zadzwonić do rzeczoznawcy, żeby od razu po drodze do niego wpaść, żeby zrobić opinię, żeby później nie jechać specjalnie do niego. Eee, no i No i widzimy się raczej, no może jeszcze jak teraz wyjedziemy na czwórkę i będzie w miarę swobodnie, no to nagram jakieś takie odcinki z jazdy A cztery, bo teraz akurat jedziemy od Radymna tu w kierunku Rzeszowa krajową dziewięćdziesiątką czwórką, no to nie ma tu za bardzo gdzie manewrować, żeby nagrywać filmy, także nie będziemy tworzyć niebezpieczeństwo na drodze. No może jak na czwórce będzie mały ruch, no to wtedy troszkę ponagrywam. Jak nie, to już widzimy się w Krakowie. Poszła Wolga. No, jak widać, sto dziesięć na spokojnie. Za Wolgą to nawet nie, no chociaż daje radę nadążyć za nim. No zresztą Lada jest lżejsza dosyć sporo od Wolgi. To stosunek masy do mocy, można powiedzieć, mniej więcej taki sam. Cześć wszystkim. Już jesteśmy w Krakowie. No, nagrywam ten kawałeczek już dwudziestego pierwszego maja. No bo jak przyjechaliśmy, no to niestety parę dni lało bez przystanku. No to nie chciałem nagrywać w takich warunkach, także, także to już odcinek po parę dniach od dojechania. No tu w Krakowie przy, przy, przy Zakrzówku budują, chyba nowy park robią. No, odnawiają ten. Teraz jadę e, do kumpla, gdzie, st- gdzie stoi Wolga.
No i nagram taki odcineczek z dwoma samochodami, żeby pokazać, że już jesteśmy na miejscu. I te dwa samochody już dostępne do obejrzenia w Krakowie, no i dostępne do kupienia. E, już parę dni tak jeżdżę Ladą, no to już zainteresowanie robi ten samochód. Także, no, także widzimy się za chwilkę. Dobra, no to jak mówiłem, nagrywam już filmik z Krakowa, zresztą ta lokalizacja już była znana. Eee, dobra, no to o tym, o tej Ladzie nie będę opowiadał, bo ona już na kanale jest taki szczegółowy filmik, no to e, gdzieś tu wyskoczy link, kto nie oglądał, zapraszam. Jak widać, już oklejona do sprzedania, no zresztą tak jak mówiłem. No i pokazuję Wolgę, którą przejechałem. No, ta akurat beżowa stoi i czeka wla-, no, właściciela. Właściciel już jest, tylko kurczę, jest niewielki problem z dokumentami ukraińskimi. Popełnili tam błąd. No i te, teraz walczę akurat, żeby to jakoś przepchnąć. Dobra, ale to, to już inna bajka. No i ta druga Wolga. E, w grupie na Facebooku już było o niej e, ogłoszenia do sprzedania. Ona jest już w Krakowie, także chętnych zapraszam. No i może teraz tak chwilkę pokażę. E, co tu jest? Co tu jest? E, czujnikiem grubości lakieru sprawdzałem. Nic tu nie było malowane. Wyskakuje fabryka dziewięćdziesiąt a sto dziesięć. E, w niektórych miejscach z tyłu na klapie bagażnika wyskakuje e, chyba siedemdziesiąt, czyli tak troszkę spolerowali, powiedzmy, grubościowo. No i tak, z tego co tak od razu tu widać, jest niewielkie załamania. Tu. E, nie wiem, czy kamerka złapie. Tu takie podmalowania, bo są takie były odpryski. Tu też na dole jest podmalowania. I tu na rancie. Tu też na rancie jest tak podmalowane. Ale całość nie była malowana. Dobra, lecimy dalej. Lecimy dalej. E, z tyłu tu, tu akurat żadnych defektów nie ma. Coś tam pokażemy, co jest w bagażniku. No, w bagażniku są bajerki do, do Wolgi Radeka. Pozdrawiam Radeka.
Bajery czekają na ciebie. Dobra, lecimy dalej. No, chromy to lustro jak, jak nowe. Z tyłu e, z tyłu nie ma żadnych tu. Żadnych nie ma tu mankamentów. No, samochód delikatnie brudny, no bo, tra bo po trasie jak przyjechaliśmy, no to jeszcze nie myłem, no bo dopiero wczoraj zaczęła się dobra pogoda, a przed tym to lało cały dzień. I to już było od czterech dni chyba taka kiepska pogoda. Dobra, ktoś tam pod moim postem na Facebooku pisał, że są nierówne szpary, czyli źle spasowane drzwi, a błotnik. No to pokazuje na filmiku, że może być, że po prostu na zdjęciach tak wyszło, że faktycznie tam było tak widać, że niby kiepsko spasowane były to jeden element do drugiego. Tu pokażu, pokazuję, że szpara jest normalna, nie tak jak w jednej z Wolg, którą oglądałem, że było po jednej stronie więcej, po drugiej mniej. Tu jest tak samo. No i tu szpara idzie równa taka sama, od góry do dołu. Także to był po prostu taki, no nie wiem, efekt zdjęcia powiedzmy. Dobra, no to przechodzimy tu do przodu. Eee, no dosyć sporo komarów zabiliśmy jadąc trasą, no to trzeba to będzie po prostu umyć. Eee, dobra, no to może pokażę środek, jak wygląda. Środek mamy czarny, no czarno-szary powiedzmy. E, boczki są czarne, no i po środku tapicerka jest szara. E, proszę nie zwracać uwagi, bo tam po prawej stronie, o cholera, ale tu jest upał, chyba z pięćdziesiąt stopni. Fu, ale gorąco. E, ro, ro, no, zaczynam rozbierać drzwi, no bo e, prawdopodobnie cięgło od e, rączki drzwi wewnątrz odpadło. No wysiądę, bo tu kurczę można umrzeć. E, no i drzwi po prostu pasażera od środka nie otwierają się. No to to tam troszkę rozbieram, żeby, żeby to poprawić. E, dobra, pokażę przebieg samochodu. E, aktualnie trzydzieści cztery tysiąc sto czterdzieści kilometrów i przejechaliśmy nią na kołach e, tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt siedem kilometrów. Bo nie, nawet więcej. E, więcej o dwieście kilometrów, czyli tysiąc pięćset, no prawie tysiąc sześćset kilometrów. No bo wyzerowałem ten licznik, e, jak już byliśmy u mnie w mieście i byliśmy na stacji paliw, a jeszcze no odebrałem ten samochód z innego miasta i to przeleciałem już jeszcze dwieście kilometrów. Dobra, no to no wiadomo, że po prostu jest kurz, który trzeba powycierać. E, I jeszcze jeden problem wyskoczył, ale na szczęście wyskoczył, jak już dojechaliśmy do Krakowa. E, już pokażę, o co mi chodzi. Otworzę tylko maskę. E, zepsuł się rezystor, który jest przed, przed cewką zapłonową. Oto akurat ten mały rezystorek zepsuł się i w tej chwili samochód nie chce odpalić, bo nie idzie iskra. Ale dzięki Walerii Łożyńskiemu, który ma ten rezystor, on już mi wysłał to. E, także chyba jutro paczka dojdzie. No to wymienię to i odpalenie i jazda. Powiedzmy na to. E, no i no pod maską to tak już, skoro jesteśmy tu, no to pod maską tak to wygląda. E, już pokażę, jak wygląda gaźnik. Jakby wyszedł dopiero z fabryki. No, także, także od strony mechanicznej, no i trzeba wyważyć koła, no bo w trasie jak jechaliśmy, no to drgania na kierownicy niestety są, także trzeba po prostu powyważać koła. I, i zobaczyć do prawych tylnych, o nie, do prawych, na prawy przód do, do hamulców, bo prawdopodobnie tam szczęka hamulcowa, coś tam z nią jest, że po prostu czasem ociera, a jak przyhamujesz, to staje to na miejsce, czyli coś tam mi wydaje się, jakaś sprężynka pękła albo ten taki bolec, który trzyma jej. No i to troszkę tam, troszkę tam jakby. Dobra. E, no z tyłu to wygląda tak. Prawdziwy kanapowiec. Podlokietniczek jest.
Eee, tapicerka to... No, tapicerka po prostu nowa. Zresztą dywaniki, no tu jeszcze parę bajerów, stopów do, do Radyka Wolgi są. Eee, no i co tu może jeszcze pokazać? No, podsufitka czyściutka. Ogólnie ten samochód, no zresztą te trzydzieści, niecałe trzydzieści pięć tysięcy kilometrów, no to jednak to jest oryginalny przebieg. No, nawet patrząc na środek, niezniszczony. Jedyne co, no to tu na, na fotelach. Tu mi wydaje się, że było zamontowane coś takiego jak siateczka na jakieś tam, na jakieś tam gazety. No bo na tym fotelu jest to samo. Czyli po prostu są dziurki takie. Mi wydaje się, że tam coś było. Nie wiem, bo listwy chyba tu żadnej nie było. Mi wydaje się po prostu siateczki. Już nie pamiętam w poprzedniej Wolgie dwadzieścia cztery dziesięć co tam było. No ale coś mi tak wydaje się, że akurat to była siateczka tam jakaś zamontowana. Dobra. No, Wolga jest Wolga. Ciach jest. Eee, no, może pokażę od spodu, jak, jak się mi uda. Jak się mi uda wejść tu. O, nawet coś widać. Dzisiaj świeci słońko, no to akurat, akurat widać. O, teraz to w ogóle bardzo dobrze widać, także no, fabryczna konserwacja i nie więcej. I nic więcej nie ma. Jeszcze zajrzymy z drugiej strony. Ewentualnie zajrzymy tu pod silnik. Tu pod silnik zajrzymy. Zawieszenia. Takie rzeczy. No mi to akurat dużo teraz nie widać. Jak będę montował, no to zobaczę, jak to tam wygląda, także komentować nie będę. Ale nic nie stuka w zawieszeniu, także przypuszczam, że no i tu nadkola. I tu nadkola wyglądają tak. Także no jeszcze prawa strona do kompletu, żeby było. No coś tam mi wydaje się, że coś tam widać. Ja to akurat za bardzo tu na kamerce nic nie widzę. Ale już jak będę montował, no to wtedy zobaczę, jak to tam wyglądało.
Tak, no z tyłu też tu fabryczna konserwacja i nie więcej. Tłumik jest końcowej, no prawie nowej, no wymienionej po prostu, bo tu widać, że to jest jeszcze nie zardzewiałe. Także no końcóweczka piękna. No i tak to wygląda. I tak to wygląda. Stopy сделано w S S S R. Mam nadzieję, że złapało. No, także więcej nie będę gadał, bo i tak już chyba będzie dosyć duży odcinek. Ale dajcie łapę w górę, jakąś tam, kto jeszcze nie zasubskrybował, zasubskrybujcie kanał. Chętnych zapraszam do kontaktu, do obejrzenia jazdy próbnej. No i oczywiście do kupienia tych samochodów. A ja lecę w innych sprawach. Na razie.